Witam ponownie wszystkich Polaków, bo oczywiście jak mówię o plemieniu żmijowym żydowskim, no to zaraz jest obruszenie, czego za chwileczkę sobie posłuchacie. Czego sobie posłuchacie. Mieszkamy na terenie naturalnego mocarstwa polskiego i nie będzie mi tutaj po prostu ktoś zwracał uwagi i się obrażał o to. Żyd jest Żydem, Polak Polakiem. I na tym kończę. Firma Boguchwała. Sami się tak ogłaszają w internecie, a później się migają od tego.
Kontaktować się z firmą Urząd Miejski w Boguchwale pod numerem 17 875 52 00.
Witamy w Urzędzie Miejskim w Boguchwale. Uprzejmie informujemy, że rozmowa będzie rejestrowana. Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o zakończenie połączenia. Administratorem danych osobowych w zakresie nagrywanych rozmów jest Gmina Boguchwała. Pełen komunikat dotyczący danych osobowych dostępny jest na stronie internetowej boguchwala.pl oraz w siedzibie urzędu.
Urząd Miejski w Boguchwale, proszę.
Dzień dobry, a z kim rozmawiam?
Baran Justyna z tej strony.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. No z szefem firmy chciałam rozmawiać.
Z panem burmistrzem chce pani rozmawiać?
No z szefem, nie wiem. Może z burmistrzem, może z sekretarzem. Kto jest szefem firmy?
No pan burmistrz.
A jak się nazywa?
Pan Wiesław Konkol.
Mhm, no to poproszę.
Proszę bardzo, łączę.
Dziękuję.
Sekretariat burmistrza, słucham. Halo.
Dzień dobry, a z kim rozmawiam?
Z sekretarką burmistrza Justyna Pietrzyk. Miło mi.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam z szefem rozmawiać firmy.
Z burmistrzem?
No jeśli to jest szef waszej firmy, no to tak.
Halo. To jest Urząd Miejski.
Jak urząd miejski? Jak pisze wyraźnie i mówi na internecie, że firma.
Nie, Urząd Miejski w Boguchwale. Dodzwoniła się pani do urzędu.
No to dobrze, no to poproszę z urzędnikiem, jak tam Wiesław Konkol?
Tak, ale on w tym momencie ma spotkanie.
No to proszę sobie wziąć karteczkę i pisać do protokołu i później podać to wszystko do prokuratury. Wszystkie rozmowy, uprzedzam, są nagrywane. <clears throat>
Już momencik. Ja zapiszę tylko numer.
Nie numer, proszę panią, pani zapisze, tylko pani już spisuje i to przyśle mi na maila wszystko, co pani tutaj ze mną rozmawia.
Ale dobrze, ale o co chodzi?
Wszystkie rozmowy są nagrywane, proszę panią. Naród polski ma dosyć oszustw i tego, co wy robicie z narodem polskim. Ma pani sporządzić notatkę do protokołu i to wysłać do prokuratury.
Jeszcze raz, mogłaby mi się pani przedstawić?
Tak, proszę panią. Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska.
Tak.
727 908 536. Podaję maila. karolina.ziola5@gmail.com. Zresztą pani się to wszystko też nagrywa, prawda?
Tutaj nie mamy <laughs> nagrywania.
Nie macie nagrywania.
Karolina? Nie.
karolina.ziola5@gmail.com.
Momencik. Może pani z sekretarzem porozmawia Urzędu Miejskiego.
Nie, proszę panią, pani podjęła decyzję, pani teraz spisała notatkę, ja już nie chcę z nikim rozmawiać. Chodzi o... Nie chcę się denerwować, bo nie mam ochoty już z oszustami rozmawiać. Pani im to przekaże, na maila mi przyślecie wszystkie wiadomości, jakie podjęliście decyzje. Chodzi o Kilanówka Rzeszów. W cudzysłowie proszę sobie to zapisać. Eksploatacja złoża. Oczywiście złoża, które należą do narodu polskiego. Jedyne, co może pani zrobić, to połączyć mnie z kimś, kto organizuje wybory.
Wybory? No to dobrze.
No, dziękuję pani bardzo.
Już panią łączę. Proszę bardzo. Proszę dowód osobisty ewidencji ludności.
Dzień dobry. A z kim rozmawiam?
Dzień dobry. Małgorzata Paruzel, słucham.
A jakie dowody? Polskie dowody czy korporacyjne pani tam wydaje?
Dodzwoniła się pani do Urzędu Miejskiego w Boguchwale. Słucham panią.
No mówiło mi, że firma. Dobrze. Ja chciałam, pani organizuje wybory?
Nie, o co pani chciała konkretnie dopytać?
Konkretnie spisuje pani sobie notatkę do protokołu i prześle mi wszystko na maila, kto startuje w wyborach, kto po prostu bierze udział, kto ile...
Ale to moment, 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 bo to ja oddam słuchawkę koleżance, ale to pełnomocnikiem do spraw wyborów w urzędzie sekretarz gminy.
No przecież sekretarka połączyła mnie do pani.
To proszę wysyłać. Momencik.
Chwila, chwila, pani spisuje tą notatkę służbową.
Halo? Halo?
Halo?
Słucham panią, dzień dobry.
No dzień dobry, witam. Z kim rozmawiam?
Płonka Małgorzata z Ewidencji Ludności, słucham panią.
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Pani organizuje wybory? Na terenie Boguchwały?
No jestem w zespole przygotowującym, tak?
Tak, no to proszę mi powiedzieć wszystko, proszę sobie teraz spisywać notatkę do protokołu i wszystko mi przesłać na maila. Kto startuje w tych wyborach, kto organizuje te wybory, na jakiej podstawie organizujecie te wybory, kto wam zlecił to zadanie. Artykuł 16c. Pisze pani notatkę służbową do protokołu?
Dobrze, dobrze, bo to teraz tak, ale w jakiej sprawie pani właściwie dzwoni teraz?
W sprawie narodu polskiego.
Zacznijmy od początku.
Dosyć oszukiwania. Wydajecie dowody niewolnicze. I teraz organizujecie nielegalne wybory.
Wie pani co? Wie pani co, znaczy nielegalne wybory, no wybory są zarządzone przez premiera tutaj, a my na to nie mamy wpływu, to jest rozporządzenie.
Nie interesuje mnie ten premier, bo ten premier reprezentuje Republic of Poland.
Ale wie pani co, ja panią przełączę do sekretarza, bo tutaj...
Nie przełączy mnie pani, nie chcę rozmawiać już ze sekretarzem. Już rozmawiałam z sekretarką, nie chcę się więcej denerwować. Pani ma spisać notatkę służbową do protokołu, wysłać mnie na maila, sekretarka już maila ma i tak samo zgłosić to wszystko do prokuratury w Rzeszowie.
A pani rozmawiała tutaj z naszą tu panią sekretarką przy burmistrzu, która jest, tak?
No oczywiście, jak wy macie tutaj wytyczne, żeby nie łączyć, no to wy będziecie odpowiadać i ponosić odpowiedzialność karną. Jak ukrywacie oszustów?
Wie pani co, jeszcze sekundkę, bo tak jak mówię, bo ja nie wiem jakie informacje tam zanotowała sobie pani sekretarka, żeby nie było też...
Będziecie. No to pani się dowie, a teraz ma pani spisywać notatkę do protokołu odnośnie wyborów, które pani i pani koleżanki organizują. Się pani później skontaktuje. Ja wszystkie rozmowy nagrywam, ja nie mam czasu, żeby z wami tutaj debatę prowadzić.
No ale wie pani co, bo ja nie rozumiem tutaj teraz pani zarzutów, jeżeli chodzi o to.
No to pani zrozumie, jak się pani doinformuje. Odsłucha sobie pani na kanale Karolina Mądrawska i się pani dowie wszystkiego. Naród polski ma dosyć żydowskiego, żmijowego plemienia.
Wie pani co, jeżeli pani używa tutaj takich sformułowań, ja pani jestem zmuszona przełączyć do pana sekretarza.
Jakich sformułowań? Jakich sformułowań?
Przepraszam bardzo, przełączam panią do sekretarza.
Jakich sformułowań? Proszę to do prokuratury podać.
Moment. Moment, no to jak pani tutaj chce zarzuty prokuratorskie stawiać, to niestety osobą, która zarządza urzędem, proszę panią, jest sekretarz, organizuje pracę.
Już pani podjęła działanie. Mała pani spisać? Miała pani spisywać, nie wykpi się pani, bo pani spisuje już notatkę do protokołu.
Wie pani co, to co ja mam robić, to mogę dostawać dyspozycje od przełożonych. Tak pani do mnie krzyczy, proszę panią, momencik.
Nie, proszę panią, od narodu polskiego pani dostaje dyspozycję, bo je pani polskie pieniądze podatnika.
Ja panią przełączam do pana sekretarza, sekundkę.
Tak właśnie, tak, spychologia. Później jak trzeba ponieść odpowiedzialność karną, to wszyscy spychologię stosują.
Dzień dobry. Dzień dobry, Krzysztof Lasota.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Słucham pana, co ma pan do powiedzenia mi na temat wyborów, które organizujecie w waszym urzędzie, w firmie, bo tak się reklamujecie. Firma Boguchwała.
Znaczy, wie pani co, Boguchwała gmina jak najbardziej. Wybory organizuje w tym, ponieważ to są wybory samorządowe, one są organizowane na poziomie gminy, powiatu i województwa. Trzy rodzaje wyborów i na wójta, i na burmistrza, prezydenta, wójta.
Kto wam to zlecił? Wszystko mi tak, jak powiedziałam, pan przyśle to na maila, kto w tych wyborach uczestniczy. Konkretnie poszczególni ludzie. Kto znowu chce oszukiwać.
Wie pani co? Od tego, kto uczestniczy, są obwieszczenia wyborcze i obwieszczenia wyborcze będą publikowane i na stronie internetowej, i będą publikowane.
Nie interesuje mnie to. Ma mi pan przysłać na maila.
To nic na maila pani nie będziemy wysyłać, ponieważ,
Notatkę pan sporządza do protokołu, rozumie pan?
proszę panią, jak są przeprowadzane wybory, pozwoli mi pani skończyć?
Notatkę, ja znam swoje prawa, znam prawa polskie, a nie wasze żydowskie.
Pozwoli mi pani skończyć?
Proszę.
Jak są przeprowadzane wybory, to cytuję kodeks wyborczy. Nie możemy nic innego zrobić z wyjątkiem tego, co przewiduje kodeks. Jak pani miałaby zastrzeżenia, jest komisarz wyborczy w Rzeszowie i trzeba do niego zadzwonić i powiedzieć, że jest zły kodeks wyborczy.
Proszę to uczynić. Notatkę służbową do protokołu, proszę to uczynić, że startują ludzie po prostu nielegalnie, całe wybory są nielegalnie, bo prezydent Andrzej Duda, Andrzej Sebastian Duda nie jest prezydentem Polaków.
Ale to jest tą notatkę.
Proszę to wszystko uczynić. Wszystkie rozmowy są nagrywane i na tym kończę, bo nie mam zamiaru się z panem denerwować.
Dlatego pani rozmowa się nagrała.
Miłego dnia życzę. Miłego dnia życzę, pozdrawiam i tak jak powiedziałam,
Życzę pani dobrego dnia również, wszystkiego dobrego.
czekam na wszystkie materiały. Tak jak powiedziałam, jeśli daliście się wmanipulować w te firmy, dobrze wam się żyło, to teraz po prostu niestety, ale musicie ponieść odpowiedzialność karną. Coś tam w Warszawie palą, coś tam cały czas są prowokacje, cały czas niszczenie terenu Polski, cały czas wkręcacie nas w wojnę, nie wiadomo z kim, nie wiadomo po co, więc poniesiecie odpowiedzialność karną w firmach, które tutaj organizujecie sobie nielegalne wybory na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. Miłego dnia. Jeszcze mi została Świlcza chyba, jak się nie mylę. Zobaczymy, czy też się ogłaszają jako firma.